Oh God.
Fuck!
Tak mi ciężko, tak mi ciężko po tym, że Jonathan zniknął. Co się dzieje? Co, to, co za dziwna rodzina.
Harriet?
Nikomu nie przyszło na myśl, żeby zadzwonić po lekarza. Banda jakichś znachorów.
Reżyser nic nie mówił, to nie dzwonimy.
Billy, co robisz w moim pokoju?
To jest, to nie jest twój pokój, to jest pokój twój Jonathana. Jako członek tej rodziny wiem,
No właśnie. Czyli co robisz w pięćdziesięciu procentach w moim pokoju?
jestem tu. Jestem tu, bo wiem, że Jonathan w tej sofie ma swój prywatny sejf. Kiedy nie ma Jonathana, kiedy nie ma George'a, postanowiłem opróżnić ten sejf i zrobić z tych pieniędzy pożytek.
Nie ma. Gdzie jest ten sejf?
Tu.
Nieprawda.
Tak, tu.
Nieprawda.
Sprawdź.
No przecież widzę, że nie.
Tu są guziki.
Gdzie, gdzie ty tu widzisz guziki?
To są, Harriet, niewidzialne guziki najnowszej produkcji. To są niewidzialne sejfy schowane w sofach.
Są, są guziki, tylko są zaszyte materiałem, ekoskórą.
Mhm. Dlaczego masz, dlaczego masz na cycku napisane trzydzieści?
Bo mam tyle lat.
Chyba w branży. Muszę się dowiedzieć, jaki jest kod do sejfu Jonathana.
Słuchaj, jakim prawem grzebiesz w mojej sofie?
Pomożesz mi? To nie jest twoja sofa, to jest, to jest sejf w kształcie sofy.
Chyba
Muszę znać, rozumiesz? Muszę znać e, hasło, muszę znać kod. E, data urodzenia, twoja data urodzenia, Harriet.
odejmij sobie trzydzieści lat.
Od kiedy?
Od teraz! Posłuchaj, Jonathan, Jonathan zniknął, sytuacja jest naprawdę tragiczna. Nie ma go, a ty dobierasz jak ta hiena do sejfu.
Nie mam czasu, Harriet. Gdzie się pierwszy raz pocałowaliście?
Kto?
Ty i Jonathan.
Chyba w łazience.
Tu, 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 tu. Eee.
Ale co ty z tego wpisujesz ten kod?
Nie wiem, Jonathan musiał wymyślić jakieś hasło. Chcę się dowiedzieć, co to jest za hasło.
Co chcesz zrobić z tymi pieniędzmi? Ja się nie zgadzam! Ja, jest, ja będę stała na straży pieniędzy tej sofy!
To nie jest ważne, co chcę zrobić z pieniędzmi. Ważne jest, jaki jest kod. Jak pieszczotliwie mówi na twoją... Tą.
Którą?
A ile masz?
Trzy.
Harriet, muszę się dowiedzieć, jaki jest kod. Wyciągnę te pieniądze, zrobię z nich pożytek, uratuję naszą rodzinę.
Jaki?
Nie wiem, przeznaczę połowę na przyjemności, a połowę na poszukiwania zaginionych członków rodziny.
Właśnie, na przyjemności. Będziesz pił, chlał i chodzić na dziwki. Chodził.
No i?
Nie zgadzam się, nie pozwolę. Te pieniądze muszą być wykorzystane w sposób y, inny.
Masz jakiś plan?
Na przykład na mnie.
Dobrze, wchodzę w to. Po pięćdziesiąt procent, tylko musimy się dowiedzieć, jaki jest kod. To ty znałaś Jonathana.
Próbuj, proszę bardzo, zadawaj pytania, może dojdziesz.
E, proszę bardzo. E,
<laughs> trzydziestego stycznia siedemdziesiąty drugi.
który? siedemdziesiąty drugi?
Tak.
Ludzie. Tu, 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 tu. E.
Ty siedemdziesiąty pierwszy, przypominam ci, także wiesz.
Ja siedemdziesiąty pierwszy.
Tak.
Proszę, nie obrażaj mnie. Tu, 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 tu. E.
No i co ci tam wychodzi, Mondralo?
Dobra. Co Jonathan najbardziej lubi? Pytam o takie normalne rzeczy, normalne rzeczy.
Jonathana zapytaj, Jonathana zapytaj.
No, nie ma go. Zapytałbym go, ale go nie ma.
Ja w to nie wchodzę, rozumiesz?
Ale musimy wyciągnąć te pieniądze.
Ale nie mogę się zgodzić, jeśli nie ma mojego y, prawie męża.
Wiesz co? Myślałem, że jesteś inną kobietą.
Też tak myślałam.
Że zrobisz wszystko, żeby wyciągnąć te pieniądze, znaleźć Jonathana, ale widzę, że nie zależy ci na Jonathanie.
Ja się zmieniłam, nie rozumiesz tego?
W co się zmieniłaś?
W anioła. Tylko patrzysz, jak mi skrzydła wyrosną.
Nie wierzę w to. Chcę wyciągnąć...
No zobacz, przyjrzyj się. No tam mi skrzydła nie wyrosną. Mam nadzieję.
A gdzie? A gdzie?
Na garbie.
Na garbie. Nie próbuj mnie, e, Harriet, prób, proszę cię, pomóż mi.
Nie, nie.
E, co, co Jonathan lubi jeść?
Musisz użyć większej
Co Jonathan lubi pić? Co, co, golo...
golonkę.
Tu, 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 tu. E, wodę?
Pić lubi wodę. Primawerkę. Uwielbia.
Tu, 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 tu. Dobrze, a jak na ciebie mówi? Ja, ja, jakie jest, e, jakie e, takie ma określenie?
Maleństwo.
Co?
Maleństwo. On jest...
A skąd, to się, skąd się wziął ten pseudonim?
No bo ja przy nim jestem maleństwem.
Przy nim?
Mhm.
Maleństwo. Tu, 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 tu.
Chyba zapomniałam, co mam ci powiedzieć.
No.
Nie wiem, miałam Warrena wezwać chyba, żeby mi pomógł, czy coś.
Nie wiem.
Co się stało?
Warren!
Słyszę, że płaczesz, chociaż wcale nie płaczesz.
No właśnie.
Ja to tak czułem.
Ja płaczę w środku. Miał mnie doprowadzić do płaczu, a mnie nie doprowadził.
Wiem, wiem.
Warren, pomóż. On chce wyciągnąć ode mnie informację o kodzie do sejfu. Do sejfu, nad którym, nad którym pieczę z... Wiesz, kto pełni. Jonathan. Jego nie ma, ja nie mogę się na to zgodzić. On chce te pieniądze zdefraudować na pewno. Chce zrobić coś złego z tymi pieniędzmi.
Dlaczego w taki dzień mu nie ufasz? Trzeba mu zaufać, trzeba ufać sobie nawzajem, żeby wyciągając rękę postawić na nogi tą całą rodzinę. Możliwe, że te pieniądze pomogą nam odnaleźć Jonathana, babcię Maggie, Macphersona.
To ja miałam się zgodzić?
A jeśli nie, to będziemy mieć po trzydzieści trzy procent.
Yy, będziemy mieli po trzydzieści trzy procent?
Z tego, co jest w sofie.
Może niech mnie bardziej naciśnie, no nie wiem. Nie potrafię o to tak powiedzieć, wypluć, no nie jestem jakimś kapusiem.
Uspokój się.
Nie oszukujmy się.
To nie jest F B I.
Te osoby są dla nas stracone. Nie ma mojego brata, nie ma mojego ojca, nie ma mojej babci. Kto jest teraz głową rodziny? Jak myślisz, Harriet?
Jak możesz w taki lekki sposób o tym mówić, że stracone?
Nie głowuj, bo tak cynizujesz i ona wtedy od, od ucieka. Powiedz, że chcesz znaleźć.
Ty jesteś ze mną czy z nim?
Ja jestem z wami.
Chcę znaleźć. Chcę znaleźć, ale... Ale musimy się przygotować na najgorsze, Harriet. Być może już nigdy nie spotkasz Jonathana, być może on odszedł w sinią dal. W sinią dal, w sinią dal.
Billy, jak ci idzie?
Dal, dal, dal.
Słucham?
Jak ci idzie, Billy? Bo chyba ją maltretujesz emocjonalnie, zamiast wydobyć z niej kod.
Nie wydobędę z niej kodu.
Biedna.
Pytałem, zadałem jej kilka pytań, nie potrafi mi pomóc. Kod jest, kod jest tajny, tylko mój ojciec mógł wymyślić kod.
Zadał mi kilka pytań, ale one były takie...
Co to może być?
Sprawdzę jeszcze dupa. Albo jeden, dwa, trzy, cztery.
Też tak na mnie czasami mówił.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Nic. John, e, Warren, przepraszam. Powiedziałem na ciebie Jonathan, bo jesteście tacy podobni.
Wiem.
Może wstańmy, robię się senna.
Co proponujesz?
Może z buta. Nie. Eee.
Może spróbujmy razem. Trzy, cztery.
Dobrze, zdradzę.
Udało się.
Jest szczelina!
Wow.
<laughs> Warren, będziemy bogaci.
Wow.
To nie o to chodzi. Musimy zna- znaleźć całą resztę rodziny.
Szarp szparę, Warren.
Wow.
Ała! Zdar, zdarłem już cztery paznokcie, ale mam jeszcze sześć!
Dobra, trzydzieści zero jeden siedem dwa, trzydzieści zero jeden siedem dwa, pięćset dwadzieścia trzysta osiemdziesiąt sześć. Już nie pamiętam.
trzydzieści jeden zero dwa, trzydzieści jeden zero dwa, trzydzieści jeden zero dwa, siedemdziesiąt siedem.
Eee.
Nie? Niemożliwe.
Tak do niczego nie dojdziemy.
Fuck! Mów wszystkie słowa z ostatniej rozmowy z Jonathana. Może tak zadziała.
Tak. Co, jakie były ostatnie słowa Jonathana?
O czym, gada, o czym gadaliście?
Bardzo fajna impreza. Cieszę się, że Dorin wychodzi za mąż. Yy, ciekawe, czy będą te konie. Dobra golonka.
E, e, coś intymnego, coś seksualnego, coś takiego.
Yy. Jezu, nic takiego nie mówił!
Jak z tobą tańczył, jak z tobą tańczył? Co, co mówił, jak z tobą tańczył?
Yy, pytał, czy się perfumowałam.
E.
Co odpowiedziałaś?
Że tak.
E.
Nie wiem, no... Nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, jak to zakończyć.
Dobra, podzielmy się na podzespoły. Eee, ja biegnę szukać po ogrodzie. Tam ciągle mogą być jakieś konie, <laughs> mamy tyle krzaków.
Ja też mogę gdzieś pobiec?
Pobiegnij nad plażę. Sprawdź, czy tam w jakimś zamku, który został wykopany w amoku, ktoś się ukrył.
Aha.
A ty stukaj, stukaj wszystko.
Stukaj głową.
Yy, znajdź łom, wsadź w
Dobra.
Dobra.
szczelinę i pedałuj.
Wchodzę w to.
Ale po trzydzieści trzy, tak?
Pedałuję. Co?
Po trzydzieści trzy.
Ja stukam, a wy szukajcie.
Muszę się napić, przepraszam.
God bless you.